Kochani moi, chciałam przedstawić naszego znakomitego gościa.
A co to dziecko robi?
Dziecko ma na imię Gosia.
Gosia, jaka ładna, kurczę, blada. Nic, nic.
Kasanowa gawędziarz, Don Juan po przejściach, co mu romanse w głowie, nie emerytura i renta.
Tylko pamiętaj, że bez dwóch zdań panienka pójdzie za starym zbójem, boś ty zrobiony miękkim.
Drogie panie i panowie, gramy Fausta.
Faust to magia. Nie trzeba nawet znać tekstów. Zresztą i tak nikt tego nie rozumie.
O, gdybym mógł spotkać tych ludzi, których obdarzyłem szczęściem. Wtedy mógłbym powiedzieć słowa: zatrzymaj się, cudowna chwilo, ślad moich dni i mych dokonań.